Rzeczywiście przyszliśmy tutaj, by się modlić, to znaczy, żeby najpierw od Pana usłyszeć słowo, bo modlitwa jest rozmową z Nim i żeby szukać też odpowiedzi na to słowo. I przyszliśmy tu rozmawiać z Nim o, o tym, cośmy sobie na razie nazwali na skróty ewangelizacją Nowej Huty. Nowa Huta ma szczególny tytuł do ewangelizacji. Jest miejscem, gdzie Jan Paweł drugi po raz pierwszy użył w ogóle tego określenia nowa ewangelizacja w siedemdziesiątym dziewiątym roku. I on wtedy już mówił o tym, że ewangelizacja nowa jest dla Kościoła dramatycznym wyzwaniem. Dramatycznym wyzwaniem. Pewnie nie byliśmy przejęci tym określeniem. W siedemdziesiątym dziewiątym roku mieliśmy zupełnie inne rzeczy na głowie. Pan Bóg daje nam teraz czas, żeby tamto wezwanie Jana Pawła podjąć i żeby się z nim zmierzyć. I ksiądz Adam mówił, że ta ewangelizacja będzie we wrześniu. Może ma dar prorocki, bo ja jeszcze nie wiem. <laughs> Dlatego, że dopiero zaczynamy i my nie chcemy Panu Bogu podpowiadać, jak to zrobić. Nie. Będziemy Go bardzo uważnie słuchać. I ja myślę, drogi księże Adamie, że, we wrze- że na, na jesieni to się jeszcze nie skończy na moje wyczucie. Zobaczymy. Ale to jest, to jest właśnie tak. My nie chcemy mówić Panu Jezusowi co i jak. Nie chcemy słuchać co i jak. Jestem przekonany, że jeśli nam tylko starczy wytrwałości, cierpliwości, modlitwy, nasłuchiwania, to rzeczywiście gdzieś na końcu tej drogi otrzymamy od Pana doświadczenie żyjącego Kościoła. Kościoła, który jest wiecznie młody, który się odradza, który niesie Ewangelię, który, który jest zaraźliwy, który przyciąga do siebie ludzi, którzy być może zapomnieli do Niego drogi. Nie? Jestem absolutnie tego pewien, jeśli nam tylko starczy modlitwy, gorliwości, nasłuchiwania, jeśli się będziemy od Niego dowiadywać, co robić.
Dzisiaj jest piękne słowo od, od Kościoła, od Pana Boga. Jest piękne słowo na temat ewangelizacji, choć jest też bardzo mocne. Jezus pełen ducha powróć, powrócił z nad Jordanu i czterdzieści dni przebywał w duchu na pustyni. Jest ważne, że święty Łukasz mówi o tym, że zanim Jezus doznał pokusy ze strony szatana, to był nad Jordanem. I dlaczego to jest ważne? Dlatego, że nad Jordanem Jezus usłyszał od Ojca: Ty jesteś mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. I nad Jordanem zaczęła się publiczna misja Jezusa. Nad Jordanem On usłyszał bardzo wyraźnie od Boga, ale też ludzie, którzy byli obok, usłyszeli: to jest mój sługa. Tak? Nad Jordanem zaczyna się posługa Jezusa. Powiedzielibyśmy, zaczyna się Jego misja ewangelizacyjna. Nad Jordanem się właśnie zaczyna. Nie? I zaczyna się od tego, że Bóg mu z całą siłą na nowo uświadamia, kim jest. Ty jesteś mój syn umiłowany. To jest do każdego z nas. Ty jesteś moje umiłowane dziecko. W Tobie mam upodobanie. Pan Bóg mówi do każdego z nas tu, mężczyzn, Ty jesteś mój syn. Kocham Cię, wybrałem Cię. Żyjesz, bo upodobałem sobie w Tobie. Jesteś tu, bo umarłem za Ciebie. To samo Bóg mówi do każdej kobiety tu obecnej. Jesteś moją ukochaną, umiłowaną córką. Wybrałem Ciebie. Mam w Tobie upodobanie. Kocham Cię do szaleństwa. Umarłem za Ciebie na krzyżu. Możecie coś lepszego usłyszeć? Możecie usłyszeć jakąś większą nowinę? Słuchajcie jej bardzo mocno, słuchajcie. Kto tego nie usłyszy, nie nadaje się do ewangelizacji. Do ewangelizacji nie idzie się dlatego, nie wiem, że dzisiaj Kraków czy Huta wyglądają trochę inaczej niż, niż mówił ksiądz Adam.
Nie? Kryzys jest, co? Pustynia. Tak? Myślicie, że jak będziecie o tym wiedzieć i jak będziecie sobie o tym mówić, odmieniając te wszystkie pustynie przez wszystkie przypadki, to wam od tego będzie narastać chęci do ewangelizacji, nie? Będzie w was narastał strach. Strach i poczucie bezsensu i się zamkniecie za wszystkimi możliwymi drzwiami. Nie? Kluczem, żeby w ogóle pójść, jest, nie? Jest to, że słyszę od Boga. Ty jesteś mój syn ukochany. Upodobałem sobie w tobie. Nie? Jesteś kimś. Nie? Jaką człowiek ma godność. Coś w ogóle nie, nie ma słów. Nie ma, nie da się tego wypowiedzieć. Nie? I to jest to, co Jezus usłyszał nad Jordanem. Jak to usłyszał, to razem z tym objawieniem jest posłany. Nie? Razem z tym jest posłany. I teraz co się dzieje? Podchodzi go szatan i dokładnie o tym mu mówi. Jeśli jesteś synem Boga, no przecież coś z tego musisz mieć. Nie? Przyszliście tu zagrać, bo... Bo co? Bo jest to, jest to szczęście, nie? Śpiewać dla Boga. Jest to szczęście grać dla Niego. Jest? Nie jest? Jest. Kiwnęli głowami, że jest. Jak się skończy liturgia, przyjdą i się będą pytać, dobrze było? Ładnieśmy grali? Nie. Nic nie są gorsi ode mnie, ja zaraz pójdę, spytam się proboszcza, czy kazanie było niegłupie. <laughs> Nie? To jest to. Zaczynasz, zaczynasz, mu, zaczynasz mówić, idziesz, idziesz, bo wie, odkryłeś coś niesamowitego. Nie? W ogóle, co może być piękniejszego, jak bycie posłanym przez Boga? Bycie posłanym przez Boga, że Bóg ci mówi, potrzebuję cię, wybrałem cię do ewangelizacji. Możesz posłużyć czemuś, co absolutnie przekracza rozmiary tylko twojego ludzkiego szczęścia, twojego ludzkiego spełnienia. Są rzeczy absolutnie większe, ważniejsze. Możesz w tym uczestniczyć. Nie? I, I Bóg mówi tak, wiem, jaki jesteś. Znam wszystkie twoje grzechy. Wiem, ile razy popsułeś wiele rzeczy, ile nawaliłeś. Nieważne. Potrzebuję cię. Nie? Idź. Nie? To każdego dźwiga. Nie? Czuję się posłany, jestem zachwycony. Tak?
To, że Bóg mnie posyła, mnie osobiście prostuje. Nie? Bóg mi mówi, nadajesz się do czegoś. Jak ja już o tym straciłem przekonanie, myślę, ja już się nie nadaję. On mi mówi, nadajesz się, nadajesz się, wyprostuj się. Jakie to jest świetne. A po czterdziestu dniach, co ty z tego będziesz miał? No co ty z tego będziesz miał? To jest, to jest mocne słowo Jezusowe, bo Pan Jezus jakby na progu te, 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 tej ewangelizacji, tego nowego etapu nam mówi, popatrzcie na siebie, popatrzcie, bo od tej strony będziecie kuszeni. Nie? Od tej strony. Nie wiem, czyście zauważyli, ale najbardziej bezczelna pokusa wśród tych trzech dzisiaj nie jest na pustyni, tylko w świątyni. Na koniec wziął go do świątyni. My mówimy kuszenie Pana Jezusa na pustyni. W ogóle przegapiamy to, że ta trzecia pokusa, ostatnia taka, nie, ostatnia próba, żeby go powalić, była w świątyni. No tutaj. Tutaj. No tam jest ta pustynia. No. Świat przebrzydłe, afe. <laughs> Tam jest, tam jest B, tu jest cacy. Tu jest fantastycznie, tak? Hmm. Największa pokusa jest tu. Jest tu, to jest pokusa, którą Chrystus odczytał w ten sposób, że szatan go kusi, żeby wystawił Boga na próbę. Żeby Boga poddał próbie. Nie? Żeby powiedzieć Bogu, udowodnij, udowodnij, że mnie kochasz. Udowodnij, że Twoje słowo jest prawdą. Udowodnij, że Ty chcesz dla mnie szczęścia. Nie? Postawić Boga pod ścianą. I to jest, nie? Możesz patrzeć na ten krzyż i widzieć, że On umarł. Możesz patrzeć na ten krzyż i mówić Bogu, udowodnij, że mnie kochasz. Straszne. Nie? Straszne. I to jest, to jest pokusa tutaj, tu w Kościele. Nie? Jest jeszcze ta pokusa druga, dość bezczelna. Nie? Kiedy szatan mówi do Jezusa, popatrz, ile tracisz, ile byś mógł zyskać, jakbyś mnie wybrał, jakbyś przede mną klęknął. Jakbyś przede mną klęknął, to ja bym ci dał rzeczywistą władzę.
To ja bym dał ci rzeczywisty autorytet. To ja bym ci dał rzeczywiste znaczenie. Tylko klęknij przede mną. Będziesz miał potęgę. Będziesz wspaniały. Nie? Ty nie chcesz klęknąć przede mną, klękasz przed tym swoim Bogiem, a On ci nawet chleba nie daje. Nie? Jesteś słabiutki. Ale gdybyś klęknął przede mną, nie? Ja ci dam instrumenty, ja ci dam narzędzia. Nie? Jak słuchałem tego słowa powitania księdza Adama, to myślę jeszcze chwilę brak, brakuje i powie, witam was mała trzódko. Bo tak, tak, tak jakoś patrzył po nas i mówi, że nas tak strasznie mało. Pan Jezus miał dwunastu. To, to my możemy kilka światów podbić taką gromadą, nie? Ale to jest ta ciągła pokusa, żeby być silnym. Być silnym do ewangelizacji. Nie? Mamy słowo, mamy słowo, mamy chleb, mamy wino. Wystarczy? Dzisiaj rano jeszcze byłem w Łodzi, miałem, kończyłem rekolekcję dla kleryków w seminarium łódzkim. No i oni dzisiaj niektórzy przyjmowali posługę lektoratu i akolitatu. I pytałem się ich, czy im wystarczy to słowo i Eucharystia. Tak patrzyli na mnie dość przerażeni. I mówię im tak, panowie, nie wystarczy wam na to, żeby zmienić świat, żeby go przekształcić? Potrzebujecie jakichś silniejszych narzędzi? Chcecie jakiejś rzeczywistej władzy, znaczenia, potęgi? Szukacie? Chcecie? To idźcie, chłopcy, do domu, nie przyjmujcie tych urzędów. Wpiszcie się gdzieś do jakiegoś wojska, albo do jakiejś partii uczciwej, no wszystko jedno. Nie? Tylko nie zostajcie księżmi. Nie? Czego potrzebujecie? Jakiej siły, żeby zmieniać świat? Czego? Nie? I jaka to jest pokusa od diabła. Nie? Tylko mnie uszanuj, nie Boga, tylko mnie. Ja ci dam rzeczywiste narzędzia. Ze mną możesz zmienić świat. Nie? Skutecznie będzie. Szybko, sprawnie. Nie? To jest niesamowite, bo mówię, dzisiaj Ewangelia pokazuje Jezusa jakby na progu ewangelizacji. Odczytał, że jest posłany, usłyszał to na nowo nad Jordanem i zanim pójdzie, zanim zacznie, diabeł go od tej strony zaraz kusi. Nie? Od tej strony go podchodzi.
Jak jesteś, jak jesteś posłany, jesteś wybrany, jesteś synem Boga, coś z tego musisz mieć, to ci daje do czegoś tytuł. Ale się dobrze zastanów nad tymi narzędziami, bo to, co masz, jest za słabe, ja ci mogę dać silniejsze. I to się na końcu dzieje w świątyni. Myśmy powinni być bardzo wdzięczni Chrystusowi za tę Ewangelię, bo On nam na progu ewangelizacji jasno mówi: uważajcie, uważajcie. Wiecie, niektórzy to słyszeli ode mnie, jak, jak robiliśmy to ewangelizację Krakowa. Ja nie zapomnę, poszedłem do księdza kardynała Franciszka, on był wtedy w szpitalu, w tamtym roku w zimie. Pamiętacie, kardynał sobie złamał miednicę. I leżał w szpitalu, ja mu opowiadałem z takimi wypiekami na twarzy, co będziemy w tym Krakowie chcieli robić, a on mnie słuchał blady, z zamkniętymi oczami. Ja mówiłem pół godziny, taki nakręcony, co to będzie, co to będzie. I kardynał po tej pół godzinie otwarł oczy i mówi tak. Ciekawe, kiedy diabeł się obudzi. Ciekawe, kiedy diabeł się obudzi. Do dzisiaj mu jestem wdzięczny za to jedno zdanie. On nic więcej już nie powiedział. <laughs> Tamtego wieczoru nic więcej nie powiedział. To była jego jedyna reakcja na, na ten mój, że będziemy tu robić niesamowite rzeczy. To jest za wielka sprawa, żeby diabeł się nie obudził. A my mamy słowo, którym nas Chrystus przestrzega dzisiaj. On posłany, on przeszedł te czterdzieści dni w Duchu Świętym, zwycięsko, nie? I poszedł w swoją wielką posługę, nie? W dzieło zbawienia. To jest, tak musimy to czytać, to jest dla nas. Jesteśmy posłani, bo On nam uświadamia, kim jesteśmy, że jesteśmy wybrani, że jesteśmy Jego dziećmi, nosimy w sobie Jego naturę, że to jest takie wydarzenie, że o tym będziemy mówić, o tym będziemy krzyczeć i będziemy z siebie wyrzucać, nie, te wszystkie pokusy. Nie, i te, kiedy diabeł nas będzie podchodził i się będzie pytał, po co ci to, a co ty z tego masz, a jaki ty masz z tego interes, co ci to w ogóle dało, co żeś zyskał, głodny jesteś, bidok jesteś. Nie, nie, będziemy bardzo uważni, nie, dzięki słowu, które nas przestrzegło na samym początku.
Powinienem skończyć już, nie? Proboszcz pozwala, wiecie, <laughs> proboszcz ma władzę. Ostatnia myśl. Kiedyś do niej wrócę, jak kiedy się spotkamy znowu, bo będziemy się spotykać, jeśli to ma trwać, jeśli cokolwiek z tego ma być, my się musimy zbierać, musimy przeżywać razem Eucharystię. Nie? Dzisiaj w drugim czytaniu padło takie bardzo ważne zdanie, które jest kluczem do jakiejkolwiek ewangelizacji. Sercem przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, a wyznawanie jej do zbawienia. Nie? W oparciu o to jedno zdanie można powiedzieć, nie wiem, tygodniowe rekolekcje, ale y, tyle z tego zapamiętajcie. Sercem przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, wyznawanie jej ustami do zbawienia. Cały Kościół starożytny tłumaczył, przygotowując dorosłych ludzi do chrztu, musisz wiarę przyjąć sercem i to, co przyjmiesz, musi w tobie tak pracować, że w końcu nie będziesz w stanie tego nie wypowiedzieć. Najpierw musisz przyjąć sercem. To do tego stopnia, nie? Słuchajcie, w, teraz jest rok wiary, nadrukowali wszędzie, w każdym kościele, myśmy w Krakowie też nadrukowali tysiące obrazków ze składem apostolskim, tak? Albo z credo nicejsko-konstantynopolitańskim. Nieraz są obrazki i z tym, i z tym, tak? Wyznanie wiary w dwóch wersjach na obrazku. Bierzcie, czytajcie, noście w portfelu, wszystko jedno co, tak? Kościół starożytny, wszyscy tamci chrześcijanie się w grobach wywracają. Jestem jednym z przyczyn tej, tej wywrotki. Nie? W starożytności nie do pomyślenia. Nie dlatego, że nie mieli druku, tylko dlatego, że nie wolno było składu apostolskiego zapisać. Święty Augustyn mówi, jedyną księgą, w której możesz to zapisać, jest twoje serce. Był taki moment, był taki moment w starożytności, kiedy biskup człowiekowi, który miał być chrzczony, trzy razy mówił, wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego. Trzy razy. Nie więcej, nie mniej, trzy razy. Ten miał tak słuchać, żeby zapamiętać. I potem miał się tym modlić, miał to powtarzać, miał nad tym medytować. To miała być cała treść, nie, jego życia wewnętrznego. I to miało go tak przeorać, żeby przyszedł taki moment w jego życiu, że nie będzie mógł o tym nie mówić. Sercem przyjęta wiara prowadzi do tego, że ją w końcu wypowiesz. Bo jakbyś nie wypowiedział, to cię udusi.
Jak tego nie ma, to się nie ma co wybierać do ewangelizacji. Mogą być w świecie wszystkie kryzysy wiary, to nie jest motyw, żeby tam iść. Ale jak w sercu, po kolei każdy z nas przeżyje to, cośmy dzisiaj słyszeli, nie? Ty jesteś mój syn umiłowany, w tobie mam upodobanie. Nie? Jak to cię przeryje, przepracuje, jak to cię tak przeniknie, nie? Że nie będziesz mógł już tego zatrzymać dla siebie. Nie? Jak to się z nami stanie, to pójdziemy i zewangelizujemy to miasto. Amen. Uważajcie, bo będziemy mówić wierzę w Boga. I jak będziemy je mówić, to róbcie wszystko, żeby te słowa wypowiadane pracowały w was.